Być może niektórzy z was chcą mnie o to zapytać. Śmiało proszę pytać. O cokolwiek chcecie. Ile miałem dziewczyn, a ile z nich w łóżku, co w ogóle robię, dlaczego robię właśnie to, a nie nic innego. Nie wiem, dlaczego jesteś sam? To jest głupie pytanie, ale może ktoś chce zapytać. Odpowiedź jest banalnie prosta. Dlatego, że nie wychodzę z domu, a w związku z tym, że nie wychodzę z domu, to bardzo, ale to bardzo utrudnione jest to, aby być z kimkolwiek. Bo nawet na spacery niestety nie wyjdę. Niestety, orety, ja przyznaję, to jest bardzo słabe, ale jest. Właśnie takie. Co najbardziej lubię jeść? To zależy. To zależy. Prawdę mówiąc, to wszystko zależy. To, co najbardziej lubię jeść, to ja nie za bardzo jestem decyzyjny w tej kwestii. W sensie, ja jem to, co jest mi dane. Tylko tyle. Czy jestem zadowolony z tego, co jest mi dane? Bardzo często nie. Ale nie mi zagromaszenie. Dlatego jem to, co jest. I tylko tyle. Co jeszcze?
Znowu na ziemi.
Tak szczerze mówiąc, no to najfajniej byłoby usiąść na wózku i pojechać gdzieś w siną dal. A jeszcze lepiej byłoby nie musieć siadać na wózku, tylko wyjść na zewnątrz, po prostu pobiec w siną dal, a wózek niech sobie zachodzi już pajęczyną. O. Prawda? No prawda. No właśnie. Nie wiem, w jakiej kwestii mam coś powiedzieć. Nie wiem, na jaki temat mam zabrać głos. Nie wiem, kogo pozdrowić, czy jakieś inne cokolwiek. Cokolwiek, no. Jakiekolwiek zadanie mi zostanie wymyślone, postaram się w miarę możliwości to zrobić. Pozdrawiam, zapraszam, polecam. Jacek Zagórski. Trzymajcie ciepło i bye. Pa, pa. Shalom.